No nieźle. Dojedziemy na maksa. O luju. Aż babcia wbiła do pokoju. X D D. No nieźle. Powiem tyle, jest nieźle. Teraz sobie trochę zmniejszymy tą czułość mikrofonu. Gdzieś tak na dziewięćdziesiąt pięć. O, jest ok. Mam nadzieję, że sąsiadka do mnie nie wbije. Dobra, jakby to podkręcić. sto szesnaście kiloherców. Moje głośniki są na dwadzieścia tysięcy, ale tutaj niestety nie ma takiej skali. Ale słyszycie, jest nieźle. Szkoda, że nie mam decybelometra. To byśmy sobie pomierzyli. Ale V U meter taki wizualny mniej więcej też chyba wystarczy. osiemdziesiąt pięć, sto trzy. I teraz jedziemy na maksa. No nieźle. Miejmy nadzieję, że sąsiadka tam nie wbije. I tak gra na maksa. Uwaga. O luju.
Ło! No nieźle. Dobra, już wam mówię, te głośniki w sumie mają razem dwa po sześćdziesiąt watów, czyli razem sto dwadzieścia watów, co daje bardzo dobrą moc. Ani za mocna, ani za słaba. Chociaż to zależy od głośności. Na dwudziestym poziomie jest bardzo dobrze, co dopiero na czterdziestym. Takie luźne słuchanie, nie ma rodziców w domu. Co tam? Gorzej z sąsiadką za ścianą. <clears throat> Wow. Nie wiem, jak ten equalizer ustawić. Hmm. Na pewno nie tak. To już końcówka. Ła. No. Dzisiaj tak bardziej muzycznie. Dobra, lecimy z następnym kawałkiem. Dzisiaj z Gigim D'Agostino. W sumie D J Mango też może być w wersji odnowionej. Ła. No nieźle. No dobra, ale bez przesady. Bo sąsiadka chyba jest w domu jeszcze. Ja już nie wiem, ale gdzieś wyszła.
Hmm. Boże, Elektrobie Sky High. Coś z N C S. Ech, Equalizer. Trzeba znowu dostosować pod piosenkę. Znaczy tam częstotliwość drgań najlepiej jest na osiemdziesiąt. To jest największy bas. Tak poza tym wszystko jest na maksa podkręcone. T H X True Studio. To jest taki wzmacniacz. I teraz na maksa. Uważajcie. Dobra, może trochę spokojniej. Hmm. Może Cypisa posłuchamy. <laughs> Cypis, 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 Cypis. Pochłania mnie balanga. Why not? Aha, sorry, tutaj mam jeszcze YouTube'a przyciszonego. Dobra.
Pochłania mnie balanga, zapraszam cię do tanga, zapycham prawą dziurkę i rucham twoją córkę. Balanga się rozwija, walę wódę do ryja i zimny browar z kija, a w nosie biała żmija. Pochłania mnie balanga, zapraszam cię do tanga, zapycham prawą dziurkę i rucham twoją córkę. Balanga się rozwija, walę wódę do ryja i zimny browar z kija, a w nosie biała żmija.
Może coś innego. No coś takiego troszkę starszego. Tylko to jest tak trochę słabiej z basem, ale T H X-em wszystko da się podkręcić. I głośnością. Wcale nie jest tak źle.
Dobra. I to by było na tyle. Życzę wam miłych wakacji. I tyle. E, wesołych wakacji spędzonych nad morzem w taki sposób, jak chcecie. Ja lubię wakacje spędzać w domu, słuchając właśnie muzyki w taki sposób. Jak kto lubi oczywiście. Co kto woli. Dobra, pozdrawiam was bardzo serdecznie, życzę wam miłych wakacji, do zobaczenia i...